Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia oczami doradcy. Dzisiaj jedna z dwóch Kia Sportage, które będziemy wydawać do jednej firmy. Tu zadanie było proste, miał być biały z jasnym wnętrzem i z czarnym dachem. Mamy wersję BusinessLine z jasną tapicerką, z dachem panoramicznym. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy ten samochód z bliska. Nowa Kia Sportage jeden sześć turbo, benzyna sto osiemdziesiąt koni plus silnik elektryczny, w sumie zespół napędowy ma dwieście trzydzieści koni. Wersja z napędem naprzód, do tego wszystkiego sześciobiegowy tradycyjny automat hydrokinetyczny. Wersja BusinessLine z pakietem premium, z dachem panoramicznym i z pakietem DriveWise Plus, kolor Deluxe White, czyli biała perła. Tak jak powiedziałem na samym początku, miał być biały ze względu na wykonywany zawód i miała być jasna tapicerka w środku z czarnym dachem. Proszę bardzo, wszystko się udało. Za chwilę Wam tą tapicerkę pokażę z bliska. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza na rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy trzysta złotych na dzisiaj. To jest na trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wersja BusinessLine, czyli inteligentne reflektory Full L E D, inteligentne adaptacyjne reflektory Full L E D. DriveWise Plus to kamery trzysta sześćdziesiąt, czyli mamy tutaj z przodu kamerę, czujniki parkowania przód, tył, felgi osiemnastki, elektrycznie składane lusterka z kierunkowskazami, tutaj również kamera, ciemne szyby, dach panoramiczny to czarny reling. I jako że jest to hybryda z pakietem DriveWise Plus, to mamy również system zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego, czyli samochód zdalnie sterowany z pilota. To już pokazywałem, ale nie byłbym sobą, jakbym tego raz jeszcze nie pokazał, bo to fajny bajer. Proszę bardzo. Dzisiaj taki. Ten, którego jutro Wam pokażę na kanale, ten, którego jutro będziemy wydawać, będzie również biały. Natomiast tam dla odmiany będzie wersja z czarną tapicerką. Tutaj wersja BusinessLine z pakietem premium. Samochód zamówiony już jakiś czas temu, czyli mamy jeszcze pamięć fotela. Mamy elektryczny fotel, mamy jasną tapicerkę, tak miało być.
Shift by wire, ambientowe oświetlenie. Fotele są podgrzewane, wentylowane, podgrzewana jest również kierownica. Tu mamy indukcyjną ładowarkę, dwufunkcyjny panel, cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu. I zobaczcie, tu jest informacja, że dach jest niezamknięty. Lusterko fotochromatyczne, system e-call. W związku z tym, że mamy dach, to mamy LEDowe oświetlenie. Zobaczcie, jaka duża jest ta szyba. Ładne połączenie. Tu ciemno, jasno, ciemno, czyli tu, gdzie trzymamy łokieć, skrajne siedziska podgrzewane. Mamy regulację kąta nachylenia oparcia. Po bokach mamy dwa isofiksy. Podłokietnik, kanapa jest dzielona czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści. Tu jeszcze regulacja temperatury dla pasażerów z tyłu, nawiew dla pasażerów, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Klapa jest elektryczna, musicie wierzyć mi na słowo, nie będziemy jej otwierać. Zmieściły się tam za to cztery opony, osiemnastki. To jest, uważam, niezły wynik. Dużo miejsca dla pasażerów tylnej kanapy. Podoba mi się to przełamanie. Tutaj beżowa tapicerka, a tu, gdzie dzieciaki mogą pobrudzić, plastikowe wykończenie na czarno. Ochronne nakładki na progi. I fotel pasażera z elektryczną regulacją. Fajnie wyprofilowany ten fotel. Tu skóra, tutaj kawałek zamszu, tutaj kawałek zamszu i tu skóra. Fotel pasażera również podgrzewany, również wentylowany. Możemy jeszcze do schowka zajrzeć. Tutaj ambient. I tutaj również. Cyfrowe zegary. Kluczyk w wersji BusinessLine z DriveWise Plusem wygląda tak. jeden sześć turbo benzyna plus silnik elektryczny, hybryda. W sumie dwieście trzydzieści koni ma zespół napędowy. Cyfrowe zegary, obraz z kamer pod lusterkiem, światła mijania, automatyczne światła długie, czyli inteligentne, adaptacyjne, teraz długie, wymuszone.
Kamera trzysta sześćdziesiąt, dynamiczne linie. Można również wymusić taki rzut z góry. I tym razem nawet kolor nam się zgadza. Tutaj jest tak czy inaczej rzut z góry. Podgrzewany fotel, wentylowany fotel, jedno i drugie z trójstopniową regulacją, podgrzewana kierownica i tak samo u pasażera. Dwufunkcyjny panel, aktywacja Kia Connect, lusterko fotochromatyczne, system e-call, czyli system wezwania pomocy w razie zagrożenia, w razie wypadku. Tutaj trzeba się oczywiście zgodzić. No i dach panoramiczny. I roleta elektryczna. Możemy zajrzeć jeszcze pod maskę. Sprawdź, czy na tylnych fotelach znajdują się pasażerowie lub przedmioty. To jest ten system informujący o możliwości pozostawienia pasażerów na tylnej kanapie lub przedmiotów. I to nie jest tak, że on raz się włącza, raz się wyłącza. Zasada jest prosta. Jeżeli zanim usiądziemy za kierownicą, mogę Wam to pokazać. Wsiadam za kierownicę, odpalam samochód, wyłączam. Zobaczcie, nie ma informacji o pozo- możliwości pozostawienia pasażerów, ale jeżeli otworzę drzwi, czyli potencjalnie ktoś tam mógł wsiąść, albo mogłem coś tam wrzucić. I ponownie. Sprawdź, czy na tylnych fotelach znajdują się pasażerowie lub przedmioty. I ja powiem szczerze, ja lubię te systemy i pochwalam, że one są wkładane, bo życie potrafi pisać różne historie. A niestety osoby bezbronne najczęściej na tym cierpią. Wróćmy do samochodu. Hybryda, czyli jeden sześć turbobenzyna sto osiemdziesiąt koni plus silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma dwieście trzydzieści koni, do tego sześciobiegowy hydrokinetyczny automat. W tym wypadku napęd na przód. Wersja, cena cennikowa prezentowanego egzemplarza sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy trzysta złotych. Jeżeli byśmy dołożyli do tego napęd na cztery koła, cena plus dziewięć tysięcy złotych. Wtedy mamy stały napęd na przód, dołączony napęd na tył.
To było na tyle. Pani Sylwii życzę tylko przyjemności z jazdy. Niech się sprawuje ten samochód równie dobrze jak poprzednia Kia Sportage. A wkrótce pokażę Wam drugą część z tego wydania flotowego, również białą Kia Sportage w wersji G T Line. Zapraszam na film, który wkrótce opublikuję. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. Do zobaczenia przy następnym filmie. Trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.